Słyszysz mnie?
Ale punkt zerowy jest odsłonięty. Musisz wchodzić. Wskakuj tam i załatw to.
Zrozumiano, przepani, robi się.
Tylko nie zwróć na siebie uwagi siódemki.
Po co nagrywać te wszystkie wpisy, jeśli i tak nie posłuchasz? Poświęciłem reżimowi życie! Oddałem wszystko! I po co? Żeby siedzieć i patrzeć na koniec świata? To nie w naszym stylu. A przynajmniej nie w moim. Agent Jones prosi o dostęp do wszystkich materiałów związanych z siódemką. <laughs> Super!
Straciliśmy kontrolę! Ratuj się!
Jeśli tego nie powstrzymam, zniszczę wszystko!
To rozkaz! Wynoś się stamtąd!
Zrobię to, co powinniśmy byli zrobić od razu. Idę do siódemki.
Złożyłeś przysięgę! Zdradzasz wszystko, na co pracowałeś! Nie idź do siódemki! Jones! Jones! Zgłoś się!
Raz chodzi śmierć. No. Mogę dać ci Jenu.
A co z siostrami?
Mogę dać ci wszystkich, ale musisz mi pomóc naprawić to.
Mamy umowę. Na razie. Będziemy musieli wywalczyć sobie powrót. Nieważne, co się zdarzy, nie poddawaj się. Znajdę cię i powiesz mi wszystko.
Masz moje słowo! To już!
Urojony reżim wciąż mierzył się z kryzysami. Ale kiedy Jones nas zdradził, stało się jasne. Nie pracował sam.
Hej, słyszałam, że planujecie ratunek ze swoją kumpelą, dr Sloan. Z jednej strony czuję ulgę, ale z drugiej... Szczerze, bardzo się o ciebie boję. Nie ufam Sloan. Na tym statku może być coś, o czym nie wie nawet Sloan.
Chwila, co się dzieje? Sygnał przerwany! Rozpracuję to. Nie gincie! To niemożliwe.
Myśleliśmy, że przepadł na zawsze. Ostatnim razem prawie zniszczył całą wyspę. To jedna z tych wojen, w których wróg ma miażdżącą przewagę. Nie wrócicie do domu.
Wydaje wam się, że ocaliliście swój mały światek, a tylko przygotowaliście go dla nas. I nastał wasz koniec. Niech nic nie przetrwa!
Obudź go. Musiałeś zgrywać Chojraka, Jones. Niemożliwe. Widziałam twoją śmierć.
Przeszło mi.
Wróciłeś po mnie.
Obiecałeś mi, Jeno.
No, ciebie też dobrze widzieć.
Jak spróbują mi przeszkodzić, strzelaj.
Ale przeszkodzić ci w czym?
Przed zabraniem nas na drugą stronę. Przygotuj się na pływanie!
Znana ci wyspa odwróciła się.
Przez ostatnie parę lat wszyscy sporo przeszliśmy, a o wielu rzeczach nawet nie pamiętacie. Daliście z siebie wszystko, ale dopóki nie uwolnimy punktu zerowego, czekają nas zagrożenia takie jak ostatnia rzeczywistość albo gorsze. Nie da się tego uniknąć. Więc potrzebuję waszej pomocy, by zniszczyć urojony reżim. Tak długo, jak wykorzystują punkt zerowy, zagrożony jest cały świat. Z waszą pomocą możemy się uwolnić z tego miejsca i na dobre opuścić pętlę. Wrócimy do domu.